Kto przymierza się do zakupu używanych opon, części samochodowych tudzież sprzętu AGD, proszę, niech się wstrzyma. Może warto odwiedzić rejon ulicy Wejherowskiej. W tym miejscu od ponad 10 lat jest szeroka gama nielegalnie wyrzucanego asortymentu. A tak poważnie w Częstochowie zaczęła się walka z dzikimi wysypiskami, która niemal w każdym mieście w Polsce przypomina walkę z wiatrakami. Znikają stare dzikie wysypiska, a pojawiają się nowe.
Problem dzikich wysypisk pojawia się cały czas, także uczulam i apeluję o to, żebyśmy byli wszyscy mieszkańcy na to uczuleni, a jeżeli pojawi się taka sytuacja, że będziemy widzieć lokalizację dzikiego wysypiska, zapraszam do tego, aby zgłaszać takie sprawy do nas poprzez aplikację Ekoharmonogramu, poprzez zwykły kontakt mailowy, telefoniczny, czy też również poprzez formularz zgłoszeniowy na naszej stronie internetowej.
Ale tym razem z nielegalnymi wysypiskami ma się rozprawić spółka Zielone Miasto.
Obecnie zakwalifikowanych do uprzątnięcia mamy 16 lokalizacji. Szczegółowe punkty znajdują się na naszym profilu na Facebooku oraz na stronie Urzędu Miasta.
A te 16 lokalizacji są zarówno w centrum miasta, jak i na obrzeżach. A szkoda, że tak traktujemy nasze środowisko, bowiem dzisiaj są szerokie możliwości pozbywania się dużych i małych odpadów.
Tych możliwości odbioru odpadów w naszym mieście w ramach ponoszonej opłaty za gospodarowanie odpadów jest naprawdę dużo. Tych usług dodatkowych i tego, jak wychodzimy do mieszkańców naprzeciw z tym, aby te odpady w prawidłowy sposób zagospodarować, a jednak sytuacją dzikich wysypisk mamy do czynienia co roku.